A już teraz łączymy się z naszym drugim gościem. Dzisiaj z nami jest posłanka Kinga Gajewska z Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Wiem, że przysłuchiwała się pani naszej rozmowie z panem profesorem. Jestem ciekaw, jak pani czuje się jako ta, na którą Prawo i Sprawiedliwość teraz, tak jak mówił pan profesor, może być złe.
I przepraszam, może, może Pan powtórzyć pytanie? Bo akurat coś wychodził.
Jak najbardziej. Chcia... Po prostu dużo się dzieje, to tylko dowód na to, że jesteśmy na żywo. Pani poseł, chciałem zapytać, jak pani się czuje jako ta osoba, na którą Prawo i Sprawiedliwość teraz może się gniewać, może być złe, może czuć się źle po tym, jak utraciło władzę?
Ja czuję się wyjątkowo dobrze. I powiem szczerze, że moja cała kariera polityczna w Sejmie była w ławach opozycyjnych i teraz zmienia się formuła, więc czułam taką wielką bezradność przez te osiem lat i takie wielokrotne upokarzania, które mieliśmy okazję zobaczyć, jak pan Terlecki traktował posłów. I teraz jest zupełnie inaczej i czuję po pierwsze wielką wdzięczność dla wyborców, że wybrali jednak inną opcję, ale też czuję wielką odpowiedzialność. Czeka nas bardzo dużo pracy. Prawo i Sprawiedliwość zostawiło w wielu miejscach takie, powiedzmy, bomby, które zaraz mogą wybuchnąć, więc musimy się jak najszybciej zabrać do pracy, a przedłużanie tego momentu wzięcia odpowiedzialności za państwo i odwlekania powołania rządu Donalda Tuska no, tylko utrudnia sprawę, ale wiemy, że PiS nie jest po to, żeby nam ułatwiać życie.
Pani poseł, wspomniała Pani o tej pracy, która jest przed państwem. W takim razie chciałbym zapytać, bo dużo mówi Pani osobiście o rozliczeniu ministra Czarnka i chciałbym troszeczkę o tym porozmawiać. Przede, przede wszystkim, z czego chce Pani rozliczać pana ministra i mm, od czego Pani chce zacząć to rozliczanie?
Przede wszystkim pan minister dopuścił się wielu niegodziwości, ale taką jedną i można byłoby powiedzieć, że jakby afera dotycząca Willi Plus była wyjątkowym łajdactwem, ale pod tę aferą podpisał się osobiście pan minister Przemysław Czarnek, przez co odpowiedzialność, wyciąganie tej odpowiedzialności będzie dużo łatwiejsze. Wydano czterdzieści milionów złotych na różnego rodzaju fundacje czy N G Osy, które nie powinny otrzymać tych pieniędzy. Pieniądze na zakup różnego rodzaju nieruchomości, domków letniskowych, willi, pałacy. I widzimy dzisiaj, że tak naprawdę w większości z nich nie dzieje się nic szczególnego związanego z edukacją, ba, nawet wtedy, kiedy dochodziło do oceny konkursów, do których przystępowali, eksperci nie wiem, w punktach dziesięć na dziesięć. Niektóre fundacje miały wszystkie złe, wszystkie negatywne, więc pomimo negatywnej opinii ekspertów, ekspertów wybranych przez ministra Czarnka, minister i tak, i tak wydał polecenie dostania tych pieniędzy, milionów złotych z budżetu państwa. Więc
A pani poseł, kiedy mówiła pani w Onecie na temat afery Willa Plus i na temat rozliczeń rządów Prawa i Sprawiedliwości, bardzo moją uwagę osobiście przykuło takie jedno zdanie. Pani powiedziała o artykule dwieście trzydziestym pierwszym Kodeksu Karnego. Ja sprawdziłem dokładnie, to jest nadużycie władzy i za to grozi nawet kara do trzech lat pozbawienia wolności. W takim razie zapytam, czy, no, mówiąc tak wprost, kolokwialnie, czy pani wsadzi ministra Czarnka do więzienia?
to nie ja będę wsadzała ministra Czarnka do więzienia, tylko prokuratura powinna się tym zająć, a wyrok wydać sąd. Miejmy nadzieję, że ten wyrok będzie wydany, powiedzmy, nie na tyle rychle, aby prezydent Andrzej Duda, jak znamy jego dokonania, go nie ułaskawił, bo mieliśmy taką sytuację, gdzie dwóch ministrów za niedopełnienie obowiązków, a nawet przekroczenie obowiązków właśnie z tego artykułu kodeksu karnego zostali skazani na wyrok więzienia bez zawias-, bez zawieszenia, czyli po prostu sąd wysłał ich prosto za kratki. Nie zdążył się uprawomocnić wyrok, a prezydent Duda ich ułaskawił. Więc mam nadzieję, że tej sytuacji nie będzie i będziemy mieli też za półtora roku nowego prezydenta.
A myśli pan, że myśli pani,
Tego, który przestrzega konstytucji.
a myśli pani, że tym prezydentem będzie w takim razie Szymon Hołownia, lider rankingu zaufania C B O S-u?
Ja mam nadzieję, że prezydentem będzie osoba wskazana przez Koalicję Obywatelską. Póki co naszym kandydatem jest Rafał Trzaskowski.
Czyli niekoniecznie Szymon Hołownia, bo to jest, czyli niekoniecznie Szymon Hołownia, tylko właśnie tak jak pani mówi, Rafał Trzaskowski. A pytanie w takim razie, czy Szymon Hołownia nie byłby lepszym kandydatem, no skoro, jak rozumiem, są państwo tak zachwyceni tym, jak prowadzi obrady Sejmu.
Mieli okazję panowie zmierzyć się w tych ostatnich wyborach prezydenckich i Rafał Trzaskowski otrzymał niezwykłą, niezwykle wielką liczbę głosów, co daje no, takie oczywiste predykcje, że rzeczywiście ten wynik teraz będzie zmultiplikowany i to on zostanie prezydentem.
Pani poseł, ale wracając do edukacji, bo wiem, że to też jest pani poletko i pani się w tym temacie najlepiej czuje, więc chciałbym właśnie o tym porozmawiać. Obiecywaliście, że będą, że nie będzie już właściwie prac domowych, że zostaną one usunięte. To był jeden ze stu konkretów Koalicji Obywatelskiej i w takim razie chciałbym zapytać, kiedy na przykład dzieci mojego rodzeństwa już nie będą musiały odrabiać prac domowych.
Myślę, że to odliczanie będziemy mogli zacząć od zaprzysiężenia nowego rządu, wtedy kiedy nowy minister będzie mógł wydać jakiekolwiek zalecenia, rozporządzenia, zaproponować jakiekolwiek ustawy i tak będziemy trzymali się tej naszej obietnicy dotyczącej prac domowych. Jeszcze dzisiaj nie wiemy, w jakiej formule będzie to przekazane dyrektorom i nauczycielom, ale będziemy dążyli do tego, żeby faktycznie Polska nie była tym liderem w zadawaniu prac domowych, bo jak spojrzymy na rankingi, to polscy uczniowie spędzają czasem trzy razy więcej czasu odrabiając lekcje w domu niż w szkole. I takim pierwszym rozwiązaniem i sięgającym do sedna problemu jest odchudzenie podstawy programowej. I te podstawy programowe będą odchudzane w powiedzmy szybkim tempie, acz nie tak szybkim, jak to robiło Prawo i Sprawiedliwość, kiedy w pół roku pisali na kolanie nowe podstawy, nowe podręczniki dla polskich uczniów. Spokojnie, nie będzie, ograniczymy zadawanie prac domowych i polscy uczniowie będą mogli już niedługo spędzać ten czas w domu z rodziną i rozwijając swoje pasje.
Ja widzę, że Panią to cieszy, że Pani się uśmiecha, kiedy Pani mówi o tym, że nie będzie prac domowych. I wspomniała Pani o, o podstawie programowej, o tym, że trzeba ją odchudzić. W takim razie zapytam, z czego? Czego Pani by się pozbyła z tej podstawy programowej?
Ja przede wszystkim jestem stanowiska, podobnie jak i wszystkie moje koleżanki zajmujące się w Sejmie edukacją, że podstawy programowe nie powinny być pisane przez polityków bądź na zamówienie polityków. Tym powinny się zająć osoby wyspecjalizowane, eksperci, ale też, i to będzie duża zmiana, praktycy, bo często wydaje się, że eksperci oczywiście znają się na swoim temacie wyjątkowo, ale też chcą, każdą, każda informacja, każdy szczegół jest na wagę złota, jest bardzo istotny, a praktycy mają świadomość tego, ile ten młody człowiek jest w stanie wchłonąć wiedzy do swojej głowy. I wierzę, że właśnie tak
No to może pan Józefaciuk, który jest posłem teraz z państwa ramienia, a wcześniej wieloletnim pedagogiem, powinien w takim razie takie podstawy programowe między innymi tworzyć z państwem.
pan poseł Józefaciuk jest posłem. Dzisiaj jest politykiem, a podstawy programowe powinny być tworzone nie przez polityków, a ekspertów i praktyków. Jasno chcę powiedzieć, że my rozdzielamy te dwie te dwie rzeczy, dwie funkcje. I ja dla przypomnienia powiem, jak były robione podstawy programowe do, na przykład do nowego przedmiotu historia i teraźniejszość. Otóż pan minister Czarnek wziął jednego kolegę, drugiego kolegę, radnego PiSu, żonę senatora PiSu, kolejnego radnego, byłego radnego, odznaczonego krzyżem zasługi tam od, przez Lecha Kaczyńskiego. Całe środowisko PiSu stworzyło nowy przedmiot. Później podręcznik napisał pan Roszkowski, który był zbiorem, powiedzmy, takich prawicowych felietonów, bo jak czytamy, to widać, że to jest, to jest tego typu publikacja i zostało to ocenione przez ekspertów, którzy również byli związani z PiSem. I takie rzeczy wyszły później do polskich szkół. No to jak my możemy mówić tutaj o, o niezależnej szkole, o braku ideologii w szkole? No, my chcemy zupełnie zmienić podejście do tworzenia systemu edukacji, do, do szkoły.
A czy w tej szkole państwa i w tym systemie edukacji, o którym pani mówi, będzie miejsce dla religii w szkole?
Chcemy ograniczyć religię w szkołach i mamy przygotowane póki co pewnego rodzaju rozwiązania. Po pierwsze, religia nie będzie liczyła się do średniej, czyli do tego paska tak zwanego, czerwonego paska.
Mhm.
Po drugie, osoba, która jest katechetą bądź ksiądz, osoba, która prowadzi religię, nie będzie zasiadała w Radzie Pedagogicznej szkoły, czyli nie będzie miała wpływu na, powiedzmy, tą szkolną rzeczywistość. I trzecia rzecz, religia powinna się odbywać na pierwszej bądź na ostatniej godzinie. Bardzo ważną rzeczą jest to, że dzisiaj prawo dotyczące właśnie tej religii nie było przestrzegane, bo już dzisiaj mamy w przepisach odpowiednie zapisy, gdzie
Właśnie chciałem o to zapytać, jak państwo będziecie to kontrolować, bo już teraz religia powinna być na pierwszej albo ostatniej godzinie lekcyjnej.
nie, nie, dzisiaj nie ma przepisu, który reguluje, na której godzinie powinna być religia, ale jest przepis, który mówi o tym, że można wyrazić chęć chodzenia na religię, a nie wyrażać, mówić, że się nie chce. Czyli rodzic bądź osoba pełnoletnia, uczeń pełnoletni musi złożyć takie zaświadczenie, że chciałoby uczęszczać na religię i wtedy szkoła musi zorganizować tę lekcję religii. A teraz w szkołach wyglądało to tak, że na pierwszych, na pierwszym zebraniu rodziców pani nauczycielka bądź dyrektor rozdawała, rozdawali takie zaświadczenia, że czy ktoś rezygnuje z religii, więc to jest jakby odwracanie kota ogonem i w mniejszych miejscowościach często bardzo trudno jest jakby zrezygnować z religii. Dwa, jeżeli religia jest właśnie na środku, w środku zajęć, to wtedy taka szkoła, taki dyrektor przychodzi i mówi, no ale jak ja mam zorganizować zajęcia, jakby opiekę nad pani, pana dzieckiem, jeżeli religia jest w środku zajęć, to proszę już zapisać na tą religię, będzie się mu liczyło do średniej i tak po prostu na machnięcie ręką rodzice się zgadzali. Nie, religia w szkole powinna być dla osób, które chcą uczęszczać i chcą mieć takie zajęcia i my do tego doprowadzimy.
I pani poseł, na koniec jeszcze tylko chciałbym...
A kto będzie kontrolował? Bo to bardzo ważne, pan, pan, pan redaktor zapytał, kto będzie kontrolował.
No właśnie.
Przede wszystkim, jeżeli nie jest respektowane prawo, powinni się tym zajmować kuratorzy oświaty. Oni mają specjalne co do tego narzędzia, a do tej pory kuratorzy oświaty byli tak zwaną policją szkolną, czyli nasyłano kuratorów na nauczycieli, robiono komisje dyscyplinarne, kuratorzy pytali, czy jakiś nauczyciel w szkole brał udział w strajku kobiet, czy w strajku nauczycieli. No po prostu jakby świat ten szkolny stanął do góry nogami. Ludzie się po prostu, nauczyciele, dyrektorzy, pracownicy szkoli bali się kuratora oświaty.
Pani poseł, a teraz chciałbym trochę cofnąć się w czasie do historii, która miała miejsce w Otwocku, kiedy policja siłą wciągnęła panią do radiowozu. Wiem, że po tej sytuacji zaczęła pani dostawać groźby i wiem, że była też pani zeznawać w tej sprawie na policji i chciałbym zapytać, na jakim etapie jest ta sprawa.
W tym momencie tak, policja wszczęła postępowanie wyjaśniające Rzecznikowi Praw Obywatelskich, bo nie mi, mi nic nie odpisali. Rzecznikowi Praw Obywatelskich Marcinowi Wiąckowi odpisano, że takie postępowanie wyjaśniające nic nie wyjaśniło i nie dopatrują się żadnych uchybień podczas tej interwencji policji. I rzecznik poprosił o to, żeby ponownie została sprawdzona, bo on dopatruje się tutaj nie tylko łamania ustaw, ale przede wszystkim konstytucji.
A pani poseł, ja tutaj pytam,
Wydaje mi się, że jednak ta sprawa będzie rozwiązana dopiero po zmianie rządu.
pani poseł, ja tutaj pytam, żeby być precyzyjnym, dokładnie o groźby, które po tej sytuacji pani miała dostawać. I tutaj na przykład zacytuję, albo przepraszam, może nie będę cytować, ponieważ to były bardzo obraźliwe słowa. Chodzi o groźby, które były kierowane wobec pani i wobec pani rodziny. Kiedy przygotowywałem się do naszej rozmowy i słuchałem na przykład pani wywiadu dla Onetu, to mówiła pani, że była pani w tej sprawie zeznawać na policję. I chciałem zapytać, czy w tej sprawie coś się ruszyło, czy może widzi pani na horyzoncie ewentualne ukaranie sprawców?
Nic się nie wyjaśniło, póki co tylko zeznawałam, byłam dwukrotnie i nie czuję, że sprawa gróźb się rozwiąże pozytywnie.
póki co szukają, policja szuka nie tych i zajmuje się nie tymi sprawami, co powinna.
Ach, tylko westchnę na koniec, bo wydaje się, że takie sprawy powinny być um, grożenie śmiercią i grożenie, um, po prostu grożenie powinno być jak najbardziej ścigane. Dziękuję bardzo. Naszym, naszym gościem była Kinga Gajewska, Koalicja Obywatelska. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, miłego dnia.
Miłego dnia z naszej strony również, a my teraz przyglądamy się tematowi, który do tablicy, nomen omen, skoro rozmawialiśmy o edukacji, wywołał jakiś czas temu Szymon Hołownia. Jakiś czas temu pan marszałek Sejmu był w jednym z krakowskich liceów i tam rozmawiał z uczniami na temat, na temat pomysłu, który zakłada obniżenie wieku wyborczego w Polsce do szesnastu lat. Więc my, dziennikarze Faktu, poszliśmy, wyszliśmy do państwa i zapytaliśmy, co ludzie uważają o pomyśle marszałka Sejmu.
Dzieci, znaczy dzieci, młodzież w sumie już w wieku szesnastu lat.
Młodzież. Trochę za dużo ma chyba decyzji yy, naraz, no bo musi wybrać tę drogę swoją, no, Tak.
Do szkołę, no szkołę, to, więc a, a wybór partii, gdzieś tam swoich jakichś przekonań, no to jest już taki yy,
Liceum, nie? I tak trudności ma z podjęciem y, decyzji na temat y, liceum, a co dopiero tego.
mocno.
Y, za wczesny moim zdaniem, no.
Czyli, czyli za wcześnie, za wcześnie, tak?
Powiem tak, według mnie na tą chwilę nie jesteśmy gotowi na takie zmiany, bo to jest dosyć radykalna zmiana.
Mhm.
Należałoby najpierw zacząć od edukacji młodzieży w szkołach, żeby młodzież wiedziała, co to jest Sejm, Senat, Parlament.
Mhm.
Tak, myślę, że jesteśmy na początku takiej drogi.
Czyli jeszcze na, te, na to jakaś edukacja obywatelska
Myślę, że to byłby dobry kierunek.
i to ewentualnie na przyszłe lata, tak? Kierunek. Ale.
Myślę, że tak, to byłby dobry kierunek i myślę, że jest to dobry pomysł, ale w tej chwili jest przedwcześnie w mojej, w mojej ocenie.
No jeśli dajemy młodym ludziom możliwość zrobienia prawa jazdy wcześniej, de- decyzji o własnym życiu, decyzji o własnej seksualności i podejmowaniu wyborów, to jest jak najbardziej dobry pomysł. Zwłaszcza że powiedzmy mamy część społeczeństwa, które się starzeje, robi się bardzo konserwatywne. Ta młodzież powinna mieć wpływ na własną przyszłość. Z drugiej strony patrząc, można patrząc na to troszeczkę, że może to za wcześnie, może trzeba to przemyśleć, czy, czy to jest najlepszy pomysł. Natomiast jeśli podejść do tej młodzieży odpowiedzialnie, uświadomić ich pod kątem politycznym, wprowadzić przedmiot w szkołach, czemu nie? To jest dobry pomysł, to pozwala im decydować o życiu, pozwala im decydować o tym, co się dzieje w kraju i o tym, jak ten kraj będzie wyglądał. Więc jak najbardziej.
Wydaje mi się, że nie, że jednak trzeba mieć w sobie jakąś dojrzałość, chociażby wiekową, że szesnaście lat to jeszcze troszeczkę jednak za mało na takie podejmowanie decyzji.
No. I to.
Jeszcze mają czas na to, żeby być beztroscy i nie myśleć o takich rzeczach.
Sądzę, że to jest zdecydowanie za wcześnie. Młodzież jest niedojrzała jeszcze w tym wieku. Sama wiem, pracuję z młodzieżą. Nie, nie sądzę, że to jest dobry pomysł.
Uważam, że aktywizacja młodzieży politycznej jest świetnym pomysłem, natomiast obniżenie wieku wyborczego uważam jest pomysłem trochę nietrafionym, dlatego że no jednak wiek szesnastu lat To jest taki wiek, kiedy człowiek jeszcze nie do końca tak naprawdę wie, co tak naprawdę ma myśleć o świecie. On ciągle szuka jakichś takich swoich, swoich pomysłów i, i myślę, że to nie jest moment, w którym on powinien jeszcze móc decydować tak naprawdę o, o takich rzeczach jak wybór partii politycznej, wybór prezydenta. To jeszcze jest ten taki moment, kiedy on powinien bardziej się skupić na szukaniu jakiejś takiej swojej drogi, a dopiero potem zająć się problemami takimi bardziej państwowymi.
Oczywiście więcej na ten temat cały czas piszemy na fakt kropka p l, gdzie serdecznie Państwa zapraszam i zapraszam też Państwa na jutro, ponieważ dzisiaj to już wszystko, to wszystko, co przygotowywali, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu programu Fakt Live. Dziękuję bardzo i życzę Państwu dobrego dnia.